Dzień dobry Państwu. Witamy Państwa bardzo serdecznie w Zespole Szkół Ogólnokształcących numer sześć w Gdańsku. Witamy najpierw zgromadzonych gości, gospodarzy. Na początku szanowną panią wiceprezydent Monikę Chabior. Witamy serdecznie.
Witamy szanowną panią przewodniczącą Rady Miasta, panią Agnieszkę Owczarczyk,
Witamy pana posła na Sejm Piotra Adamowicza, absolwenta,
przedstawicielkę Pomorskiego Kuratorium Oświaty, panią Annę Redę,
szanownego dyrektora Wydziału Rozwoju Społecznego, pana Grzegorza Szczukę oraz pracowników wydziału,
dyrektora Departamentu Edukacji i Sportu, marszałka województwa pomorskiego, pana Macieja Kowalczuka,
szacownego dyrektora Biura Prezydent do Spraw Sportu, pana Adama Korola,
szanownego dyrektora Gdańskiego Ośrodka Sportu, pana Leszka Paszkowskiego,
szanownego dyrektora Pomorskiej Federacji Sportu, pana Bartosza Krawczyńskiego,
przedstawicielki związków zawodowych, panią Alinę Molską i Bożenę Brauer,
przedstawicieli fundatorów sztandarów, państwa Urszulę Berendt,
panią Małgorzatę Bogumił,
Renatę Delaveau,
Elżbietę Woroniecką,
Macieja Jakubowskiego.
księdza proboszcza Stanisława Lindę,
Szacownych przedstawicieli Rady Miasta i Urzędu Miasta, dyrektorów szkół, przedstawicieli Rady Rodziców i Rady Dzielnic,
szanownych nauczycieli i emerytowanych nauczycieli,
przyjaciół szkoły i osoby codziennie wspierające życie naszej szkoły,
absolwentów, rodziców.
a wreszcie Was, drodzy uczniowie.
Chcielibyśmy wszystkich Państwa powitać w imieniu dyrektora szkoły, pana Mariusza Pluty i całej społeczności i całej społeczności Zespołu Szkół Ogólnokształcących numer sześć, składającego się z szóstego Liceum Ogólnokształcącego imienia Obrońców Helu oraz Szkoły Podstawowej Mistrzostwa Sportowego numer dziewięćdziesiąt cztery imienia Hanzy oraz Poradni Psychologiczno-Pedagogicznej numer sześć. Spotkaliśmy się dziś, aby współuczestniczyć w trzech ważnych dla naszej społeczności wydarzeniach. Pierwszymi z nich są siedemdziesiąta piąta rocznica istnienia szóstego Liceum Ogólnokształcącego oraz piąta rocznica istnienia Szkoły Podstawowej Mistrzostwa Sportowego numer dziewięćdziesiąt cztery. Jubileusze, które wiążą teraźniejszość z przeszłością, przywołują nasze początki, bez których nasze dzisiejsze spotkanie w tak znamienitym składzie nie byłoby możliwe.
Jak szkoła, to także jej symbol, sztandar. Weźmiemy dziś udział w ceremoniach pożegnania starego sztandaru i nadania nowych.
Po trzecie, przywitamy w gronie naszej społeczności najmłodszych, pierwszoklasistów, którzy dziś oficjalnie staną się uczniami naszej szkoły i razem z nami będą tworzyć jej historię. Rozpocznijmy zatem uroczystość. Całość, baczność. Sztandar szkoły wprowadzić.
Do hymnu. Po hymnie.